Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy mam okazję, by gościć na ekranach Państwa urządzeń. Dzisiaj kilka słów na temat sił powietrznych państwa Izrael, które powstało w 1948 roku na skutek zwycięskiej wojny prowadzonej przeciwko Arabom. Dzisiaj będzie historia o pojawieniu się w Izraelu pewnego typu samolotów, jak również o pewnym polskim pilocie, który dostarczył jeden z samolotów wykorzystywanych później przez izraelskie lotnictwo wojskowe. Na samym początku istnienia państwa Izrael jednym z największych problemów, na które napotkały władze nowego kraju, było pozyskanie samolotów bojowych. W przypadku samolotów, które sprowadzono do tego kraju jeszcze przed rozpoczęciem działań wojennych przeciwko Arabom, na pierwsze miejsce wysuwały się maszyny z Czechosłowacji. Tutaj trzeba powiedzieć kilka słów na temat samolotów myśliwskich Avia S-199, których wartość bojowa była, nie oszukujmy się, taka sobie. O wspomnianych maszynach na kanale pojawił się już osobny materiał, więc jeśli ktoś z Państwa nie widział jeszcze tego materiału, to serdecznie zapraszam, tam mówię normalnie, natomiast dzisiaj jestem troszeczkę zachrypnięty. Oczywiście oprócz Avii S-199 do Izraela trafiły także czechosłowackie samoloty Spitfire, ale Izrael podczas wojny korzystał także z samolotów bombowych. Tutaj można wspomnieć chociażby o amerykańskich B-17, które zostały sprowadzone do Izraela również dość pokrętnymi drogami. Generalnie rzecz biorąc, izraelskie siły powietrzne, jeśli było to tylko możliwe, kupowały wszystko, co wpadło im w ręce, począwszy od latającego złomu do całkiem sprawnych samolotów z demobilu. Problem polegał jednak na tym, że młode państwo Izrael nie mogło dokonać samodzielnych zakupów sprzętu na tak zwanym wolnym rynku. Wynikało to z embarga nałożonego na Izrael przez społeczność międzynarodową, która oczekiwała, że w ten sposób uda się zapobiec eskalacji konfliktu w Palestynie. Problem polegał na tym, że początkowo daleko idące wsparcie dla niepodległości Izraela wykazywał Związek Radziecki, który przyczynił się do tego, że sprzęt został tam dostarczony różnymi pokątnymi drogami, między innymi z Czechosłowacji, o czym już wspominałem. O ile samoloty Avia S-199 były nieudane, Spitfire'ów sprowadzonych z Czechosłowacji nie było zbyt wiele, to konieczne okazało się sięgnięcie po dostawy sprzętu produkcji zachodniej. Izrael sięgał więc po samoloty m.in. amerykańskie, ale także brytyjskie. Tutaj można wspomnieć chociażby o nielicznych myśliwcach P-51 Mustang, które stopniowo docierały do Izraela. O tym, że Izrael posiadał prawdziwą mozaikę różnorodnych samolotów, niech najlepiej świadczy fakt, że państwo to wykorzystywało m.in. polskie samoloty RWD-13 i RWD-15. Natomiast pomiędzy licznymi maszynami sprowadzonymi do Izraela były cztery samoloty pochodzące z zasobów australijskiego lotnictwa wojskowego. Były to cztery Lockheed Hudsony w wersji Mark IV z numerem A16147, który w australijskiej służbie nosił rejestrację VHBIH, Victor Hotel Bravo India Hotel. Dwa samoloty w odmianie Mark IIIA, to była A16-156, jedna maszyna z rejestracją Victor Hotel Bravo Foxtrot Quebec i A16-226 Victor Hotel Bravo India Alpha. No i jeszcze ostatnim samolotem był Hudson Mark III z numerem seryjnym A16222 i numerem rejestracyjnym Victor Hotel Bravo Lima Bravo. Maszyny dostarczono do Izraela pomiędzy listopadem a majem 1949 roku. Samoloty były zdemilitaryzowane, ponieważ już wcześniej w ramach demobilizacji zostały przystosowane do przejęcia przez prywatnych właścicieli. Problem polegał jednak na tym, że w Izraelu część z tych samolotów zamierzano ponownie przystosować do prowadzenia operacji bojowych, jednakże te plany zostały zrealizowane tylko w przypadku jednego samolotu. Pozostałe samoloty zostały skierowane najpierw do 106. Eskadry, realizującej zadania transportowe, później wykorzystywano je w 103. Eskadrze, która do 1954 roku stacjonowała na terenie bazy Ekron, gdzie samoloty Hudson były również wykorzystywane jako transportowce. Tyle jeśli chodzi o to, co zazwyczaj pojawia się w polskich mediach, nazwijmy to branżowych. Problem polega na tym, że cała historia jest znacznie bardziej złożona, zresztą jak to zwykle bywa. Samoloty Lockheed Hudson były wykorzystywane w trakcie II wojny światowej przez wiele państw świata. Generalnie od pewnego czasu zbierałem się, żeby przygotować osobną serię materiałów poświęconych wykorzystaniu tych maszyn w różnych częściach świata, w tym także w Polsce, ale jakoś tak nigdy nie było okazji. Historia Hudsonów w Australii rozpoczęła się w 1940 roku, gdy Australia zaczęła zdawać sobie sprawę z rosnącego zagrożenia ze strony Cesarstwa Japonii.
Pomiędzy 9 lutego a 20 maja 1942 roku, po bardzo długich rozmowach rozpoczętych w 1940 roku, do Australii dotarło dokładnie 247 samolotów Lockheed Hudson w wersjach Mark I, Mark II, Mark IIIA i Mark IVA. Samoloty szybko trafiły do jednostek Królewskiego Australijskiego Lotnictwa Wojskowego, które wprowadziło je do 8 dywizjonów prowadzących głównie operacje bojowe z rejonu Darwin. Później jednostki aktywniej zaczęły prowadzić operacje bojowe z lotnisk położonych na Malajach i w Singapurze, a po upadku Malajów samoloty Hudson z australijskimi znakami nadal uczestniczyły w działaniach na terenie holenderskich Indii Wschodnich. W tym czasie były wykorzystywane jako maszyny rozpoznawcze i bombowe. Australijczycy używali ich m.in. do atakowania japońskiej żeglugi, której zwalczanie było jednym z najważniejszych zadań aliantów. Na przełomie grudnia 1942 i stycznia 1943 roku australijskie Hudsony były także wykorzystywane do dostarczania zaopatrzenia siłom sprzymierzonych walczącym na Nowej Gwinei oraz do ewakuacji rannych z tego terenu. Kilkanaście australijskich maszyn zostało także skierowanych do udziału w działaniach prowadzonych na terenie Afryki Północnej, gdzie alianci walczyli przeciwko niemieckiemu Afrika Korps. Po zakończeniu wojny Australia nie potrzebowała niezbyt nowoczesnych samolotów Hudson, które już w drugiej połowie 1944 roku zaczęto stopniowo wycofywać z jednostek liniowych i kierować do zadań pomocniczych. Prawdę powiedziawszy, Australijczycy po zakończeniu wojny nie bardzo mieli pomysł, co zrobić z samolotami Hudson, które najpierw skierowano do jednostek szkolnych, a potem pojawił się problem, jak pozbyć się dziesiątek samolotów, które nie były potrzebne. Zaczęto więc poszukiwać nowego rozwiązania, tym bardziej, że wiele z nich nadawało się jeszcze do lotu i mogło służyć przez wiele, wiele lat. Jednym z takich pomysłów było stworzenie specjalnych zakładów, które zajmowały się przywracaniem samolotów Hudson do służby w cywilu. Jedną z firm, która zajmowała się obsługą samolotów Lockheed Hudson, wykorzystywanych wcześniej przez Królewskie Australijskie Siły Powietrzne, były zakłady Curtis Matson Aircrafts z siedzibą w Bankston w Nowej Południowej Walii. Głównym zadaniem zakładów było przeprowadzenie modernizacji samolotów wycofywanych ze służby wojskowej i dostosowanie ich do służby w liniach lotniczych. Jednym z pierwszych samolotów, które zostały przebudowane przez te zakłady, był samolot z rejestracją Victor Hotel Bravo India Hotel, który później trafił na wyposażenie sił powietrznych Izraela. Samolot ten w izraelskiej służbie zachował wiele elementów wykorzystywanych jeszcze podczas służby w lotnictwie australijskim. Po pierwsze, miał przeszklony dziób i zachował komorę bombową, która nie została usunięta podczas przeróbek. Sam samolot miał dość ciekawą historię służby, ponieważ po wybuchu II wojny światowej maszyna była początkowo przebudowywana z maszyny pasażerskiej na maszynę wojskową. Początkowo samolot posiadał 13 miejsc dla podróżnych, a także drzwi bagażowe umieszczone na dziobie samolotu, które zostały usunięte, ale później zostały przywrócone podczas remontu w zakładach Curtiss Madsen Aircrafts. Zresztą działania prowadzone przez tą firmę pozwoliły na przywrócenie maszynie pierwotnego przeznaczenia, no ale nie na długo. Po tym jak samolot został przejęty przez Izrael jeszcze przed dostarczeniem maszyny do ostatecznego odbiorcy w postaci państwa Izrael, z pokładu maszyny usunięto przywrócone kilka tygodni wcześniej miejsca pasażerskie. Generalnie ten samolot był pierwszym eks-australijskim Hudsonem dostarczonym do Izraela, dlatego też władzom nowego państwa na Bliskim Wschodzie zależało na szybkim przywróceniu mu cech bojowych i wykorzystaniu samolotu w charakterze maszyny bojowej na wypadek wznowienia działań bojowych przeciwko państwom arabskim. Nie zachowało się zbyt wiele zdjęć wspomnianego samolotu, ale jedno z nich przedstawia maszynę w hangarze na terenie bazy Ekron, a drugie przedstawia tego Hudsona w towarzystwie izraelskiego B-17. Natomiast można wspomnieć o jeszcze jednym zdjęciu przedstawiającym tą konkretną maszynę, na którym widzimy uszkodzonego Hudsona. Maszyna ma wymalowany na całym kadłubie jednobarwny kamuflaż, a także izraelskie oznaczenia przynależności państwowej. Przednia część kadłuba jest pokryta płótnem i farbą. Skąd wiadomo, że to właśnie ten konkretny samolot Hudson? Otóż w 1949 roku podczas przekazywania informacji na temat sprzętu spisanego ze stanu australijskich sił powietrznych, który nadal figurował w australijskim rejestrze statków powietrznych, pewien Australijczyk wskazał, przekazując dane Brytyjczykom, że jeden z dostarczonych do Izraela samolotów Hudson został zniszczony w Palestynie w 1949 roku i wszystko wskazuje na to, że to był właśnie ten samolot. Na podstawie izraelskich źródeł wiadomo natomiast, że kraksa Hudsona wykorzystywanego przez tamtejsze siły powietrzne miała miejsce dokładnie 5 marca 1949 roku. Prawdopodobnie właśnie wówczas Izraelczycy uznali, że samolot nie nadaje się już do remontu i skasowali wspomniany płatowiec, wykorzystując jednocześnie bardzo wiele elementów tego samolotu w swojej szkole lotniczej.
Natomiast pojawiają się też informacje, zgodnie z którymi samolot był wykorzystywany jeszcze później, natomiast mam co do tego pewne wątpliwości, dlatego też podaję tą informację z drobnym zastrzeżeniem. Oczywiście oprócz wspomnianego przed chwilą samolotu do Izraela zostały dostarczone jeszcze trzy inne Hudsony. Kolejna dostawa miała miejsce 13 lutego 1949 roku. Za sterami jednego z nich, a dokładniej samolotu Victor Hotel Bravo Indy Alpha, siedział Polak Franciszek Antoni Wiza, któremu jako drugi pilot podczas długiego lotu do Izraela towarzyszył A.J. Hurst. Po drodze samolot został na chwilę zatrzymany w Bagdadzie, skąd wykonał kilka lotów, podczas których przewoził pielgrzymów udających się do Mekki. Ponieważ w kabinie samolotu już wcześniej doszło do zdemontowania całego wyposażenia przeznaczonego do przewożenia w miarę wygodnych warunkach pasażerów, ludzie siedzieli po prostu na podłodze. Później maszyna trafiła do Nikozji na Cyprze, gdzie została na krótko zatrzymana przez tamtejsze władze. Podobnie jak w przypadku pierwszego dostarczonego do Izraela samolotu, także trzy pozostałe Hudsony zostały praktycznie spisane ze stanu i usunięte z australijskiego rejestru statków powietrznych 10 sierpnia 1949 roku, natomiast potem trwała jeszcze ich kariera w siłach powietrznych Izraela. Tutaj trzeba opierać się już tylko na źródłach izraelskich, natomiast tutaj z tymi źródłami izraelskimi zawsze jest pewien drobny problem i trzeba je traktować z drobnym przymrużeniem oka. Tak czy inaczej w 1949 roku wszystkie samoloty Hudson, które jeszcze nadawały się do lotu, zostały przekazane najpierw do jednostek transportowych, gdzie przez kilka tygodni miały jeszcze latać z australijskimi cywilnymi rejestracjami, co oczywiście nie do końca podobało się m.in. Brytyjczykom. Eksploatacja Hudsonów w charakterze maszyn transportowych okazała się niezbyt udanym eksperymentem, który po trosze z braku laku i części zamiennych, a także innych opcji trwał dość długo. Po drugie był generalnie podyktowany smutnymi koniecznościami, które musiały wpływać na to, jak wyglądało początkowo izraelskie lotnictwo. W miarę upływu czasu do jednostek izraelskiego lotnictwa wojskowego zaczynały jednak napływać nowe, lepsze samoloty, bo embargo zostało zdjęte, a wobec takiego rozwoju sytuacji utrzymywanie starych Hudsonów jako maszyn transportowych również nie miało większego sensu, mimo iż generalnie samoloty transportowe nie muszą być przesadnie nowoczesne.
W pewnym momencie wszystkie trzy samoloty zostały skierowane do jednostek szkolnych, gdzie zaczęto je wykorzystywać jako pomoce naukowe. W charakterze pomocy naukowych wykorzystywano także różne elementy, m.in. tablice przyrządów, wymontowane z pierwszego Hudsona, który rozbił się w 1949 roku. Samoloty, które były złożone, może inaczej, samoloty, które były całkiem sprawne i latały, nie cieszyły się w tej szkole przesadną estymą. Około 1951 roku były wykorzystywane jeszcze do szkolenia m.in. personelu technicznego, ale później nadeszła pora na ich kasację, przy czym dokładne dane na temat tego, kiedy ta kasacja nastąpiła, nie są do końca znane, ponieważ źródła izraelskie nie zawsze podają takie informacje i tak właśnie jest w tym przypadku. Natomiast przyszła pora, żeby powiedzieć kilka słów na temat Franciszka Antoniego Wizy, który był dość ciekawą postacią. Urodzony w 1916 roku w Lubece, w 1940 roku dotarł do Francji, skąd następnie przedostał się do Wielkiej Brytanii. Podczas służby w Wielkiej Brytanii przeszedł przeszkolenie w 58. jednostce treningu operacyjnego, a następnie w grudniu 1942 roku został przydzielony do 315. Dywizjonu Myśliwskiego. Później trafił do 316. Dywizjonu Myśliwskiego, a następnie służył w 302. Dywizjonie Myśliwskim i na koniec wojny jeszcze raz w 315. Jego ostatnim przydziałem w czasie II wojny światowej była 61. Jednostka Treningu Operacyjnego. Później Wiza przeszedł do Transport Command, a w czerwcu 1947 roku został zdemobilizowany z RAF-u. Początkowo pracował na terenie Indii jako pilot transportowy, tam też poznał swoją żonę Telmę. W marcu 1948 roku rodzina przeniosła się do Australii, gdzie Wiza uzyskał australijskie obywatelstwo 4 lipca 1949 roku. Na antypodach Wiza pracował jako pilot komunikacyjny i jak widzieliśmy, czasami latał z niezbyt ciekawym towarem do Izraela. Warto dodać, że podczas wojny zestrzelił w trakcie walk powietrznych jednego FW-190 na pewno, kolejnego prawdopodobnie. Na jego konto zapisano także uszkodzenie dwóch FW-190, a wszystkie swoje sukcesy pilot odniósł w sierpniu 1943 roku.
Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw, a czcigodni widzowie wspierający, niczym obsługa techniczna, pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Jak zapewne Państwo słyszą, jestem troszeczkę przeziębiony. Z góry przepraszam więc, jeśli coś było nie tak, jak powinno być, jeśli chodzi o tutaj moje wypowiadanie się. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że już niebawem następny materiał, do zapoznania się z którym serdecznie Państwa zapraszam. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć.